Znowu dłubanie przy rowerze jest. Mocowanie na kamerę. <laughs> A co najlepsze, mogę powiedzieć wszystkim, że to Walerian 1953 dłubie znowu. <laughs> Tylko na tym, na mojej stronie. Powiedzieć na jakiej? Czy nie?
To twoja sprawa.
Tak? Ale jak wpuszczę na twoją ten, to się wszyscy dowiedzą,
Że?
że mam swoją stronę na YouTube. To będzie reklama. To musisz wyrazić zgodę teraz, pokiwać głową, <laughs> żeby nie było naruszeń praw autorskich. Tak?
No pewnie, że tak.
No to dobra, to powiem. To na twojej stronie, czyli na YouTube, na stronie Walerian 1953 właśnie montuję filmik, który będzie też na mojej stronie. A moja strona na YouTube ma logo Srebrna Gwiazda. Dwa razy nie będę powtarzał. Możecie sobie cofać i posłuchać jeszcze raz najwyżej. Można kilkanaście razy oglądać. A to jest montowanie tego na następnej podpórki, następnego uchwytu na kamerkę sportową przy moim rowerze. To już będę miał 3 punkty podparcia. Jeden na kierownicy po prawej stronie, jeden z tyłu na bagażniku i trzeci na widelcu, na amortyzatorze z lewej strony. O. I będzie 3 widoki będą. Trochę trzeba było kombinacji, ale jest dobrze.
Właśnie, już widzicie śnieg na ławce. <laughs> Wszyscy ci, co oglądają. Pierwszy śnieg. Musiał padać, nie? Bo to nie jest z przymrozku jakiegoś. Musiało popruszyć przez chwilę. Nie da się. Ta dłubanina i przykręcanie się trochę wydłuża, ale przynajmniej będzie porządnie zrobione. Jak wszyscy mogą zauważyć, te najprostsze rozwiązania czasami zajmują najwięcej właśnie przykręcania i dłubania. Przeskakuje, nie? I musiałbym przytrzymać pewnie.
Przytrzymaj go tak teraz troszkę.
Palcem?
Tak, palcem.
Oj. Już.
O, i przymocowane.